A ja mam całą piramidę. Wow, ale ze mnie szczęściarz. Tina ma tylko jedną. Spójrzcie, to przezabawne. <laughs> Ha, ha, ha. Dajcie mi spokój. Tak, mam tylko jedną gumę. I w dodatku jej nie złapałam. Tina, ty to jak zawsze. No dalej, i tak musisz ją zjeść. Czekamy na ciebie. No dobra. Jest całkiem smaczna. Patrzcie na mojego balona. Ups.
Really?
Aha, co za ubaw! Fuj, co ty zrobiłaś, Tina? A, zdejmijcie to ze mnie! Daj, pomogę ci! O nie, wyrwałem ci brew! O rany! Oskar, co ty zrobiłeś? Naprawię to, proszę! Okej. Brew jest na swoim miejscu? Uff, hurra! Ej, ty! Co jest?
What?
Twoja kolej. A, no tak. Uwielbiam gumę balonową. Jestem zdecydowanie lepsza w dmuchaniu balonów niż Tina. Zaraz wam pokażę. Wow, widziałaś to? Nadmuchała wielkiego balona. Ej, Oskar, a może rozwalimy tego balonika, co? Świetny pomysł! Co ty zrobiłeś? Mam teraz brodę z gumy. No i z czego się śmiejecie? Zaraz przeżuję to jeszcze raz. Fuj, to naprawdę obrzydliwe. Gotowe, twoja kolej, Oskar. No ruszaj. No dobra, to zaczynam! Auć, zburzyłem wieżę i teraz boli mnie ręka. Ej, zabierać te ręce, to jest wszystko moje. O, ta guma smakuje całkiem nieźle, nadmucham balona. Patrzcie, fajny, co nie? Jest idealny. Super. Ej, nie dotykajcie go, bo go przebijecie. Lepiej przywiążę go do krzesła. I nawet na niego nie patrzcie. Nadmucham jeszcze więcej balonów. I jeszcze więcej. Co za nudy, Oskar, długo jeszcze? Skończyłem! Cała masa balonów. Ej, co się dzieje? Czy ja lecę? Dziewczyny, pomocy! Wow, żelkowe oczy, uwielbiam je. A ja mam ich całą górę. Aha, Tina, patrz! Julie znowu nie ma szczęścia. Ma tylko jedno żelkowe oko. No i co z tego? Jedno oko też jest fajne. Mogę rozciągnąć przyjemność. Mmm, w środku jest naprawdę pyszne truskawkowe nadzienie. Super! Palce lizać. Oskar?
Twoja kolej. Świetnie, bo jestem taki głodny. Ej, tak właściwie to moja kolej. A no tak, masz rację. Mam średnią porcję, więc poradzę sobie z nią naprawdę szybko. Zobaczcie, co wymyśliłam. Jak wam się podoba mój manikir? Fajny, prawda? Jest też pyszny. Ale czad. Tina ma niezłego farta. O tak, po prostu kocham żelki. O nie, co z moim gardłem? Nie mogę oddychać. <laughs> O nie, Tina! Czy wszystko w porządku? Wow! Uff, dzięki, Oskar. Zapomnij! Teraz moja kolej, żeby coś przekąsić. Wskakujcie żelki do mojej buzi. Ach, niesamowite! Te żelkowe oczy są takie pyszne. Po prostu nie mogę się oderwać. Ej, przestań! Ale ja też chcę. Tu jest porcja tylko dla jednej osoby. Czyli dla mnie. Wy już zjadłyście swoje porcje, ta jest moja. Prawie skończyłem, zostały mi tylko dwa żelki. No to daj nam proszę po jednym. Szybciutko. Tak, akurat dla nas wystarczy. Nie i jeszcze raz nie. Ach, to było naprawdę pyszne. Czy ja mam oczy na całej twarzy? Aaaa! Wow, to frytki! Jak to? Dlaczego mam tylko jedną frytkę? Nawet średnia porcja to za mało. Wow, to mój szczęśliwy dzień. A, Julie ma znowu jakiegoś okruszka. No bardzo zabawne, naprawdę. Ach, co za zapach. Biedactwo, no zjadaj już! Zjem kiedy i jak będę chciała. O, teraz mam dwie frytki, są takie smaczne. Niesamowite. Oskar, do dzieła, na co czekasz? Mówisz, masz. Zjem sobie moje fryteczki z sosem. Mmm, pyszne, co, Julie? Palce lizać. Um. Chyba wiem, jak dać mu nauczkę. Dodam mu ostrego sosu, kiedy nie będzie patrzył. To będzie przezabawne. Ekstra. Niczego nie zauważył. To będzie epickie. Ale to jest pyszne. O rany, gorąco mi! Jestem cały rozpalony! Aaaa! Chwileczkę, wiem co robić. Uratuję cię, tu jest woda. Uff, przeszło mi dzięki, Tina. Nie ma za co.
Ej, przestań chlapać, Oskar! Przepraszam, już jest okej. Mam świetny pomysł, jak zjeść moje frytki. Wezmę troszkę keczupu i wyleję go na wierzch, jak fontannę. Właśnie tak. Super, to wygląda mega pysznie. Ech, skończył mi się keczup. Zabierajcie ręce, to wszystko jest moje. Mm, no co za pyszności. Mm. Ale z nich chciwuska. Już wiem, założę się, że nie zauważy, jeśli ukradnę jedną fryteczkę. Pyszka. O nie! Frytka utknęła mi w gardle. <laughs> Czekaj, pomogę ci. No wyłaź w końcu. A, to boli! Daj mi go tu. I cyk. Och, to nie zadziałało. No dobra, zaraz się bardziej przyłożę. Oskar! Czy to była frytka? Czy to była moja frytka? Prawie umarłem. To za karę. Ech, tym razem ja mam jednego pączka. No dobra, spróbujmy. Co? O rany, farciara z ciebie! Zgadza się, mam całą górę pączków. Nareszcie i mnie się poszczęściło. Super, starczy dla nas wszystkich. Ej, spadać stąd, te pączki są moje. Zaczynaj, Tina. No dobra. Mam pomysł. Skoro mam tylko jednego pączka, to zjem go w wyjątkowy sposób, jak w restauracji, z nożem i widelcem. Życzcie mi smacznego, moi drodzy. Mmm, jaki pyszny. Czuję się jak z wyższej sfery. Oskar, twoja kolej. No wspaniale, w końcu zjem moje pyszniutkie pączki. O nie, gdzie twoje maniery? Nieważne, najważniejsze, że to mi tak smakuje. Te pączki są boskie. O, zostały jeszcze okruchy. Co za uczta. Fuj, nie mogę na to patrzeć, zachowujesz się jak zwierzę. Skończyłem. O, dokładka. Zapomnij, masz już dość. Te są moje. No co za cudowności. Mam świetny pomysł. Zbuduję wysoką wieżę z pączków. To będzie naprawdę coś wyjątkowego. A całość zjem jak burgera. Jak to zmieścisz w ustach? Fajnie to wygląda, co? O nie! Zaraz się z tym przewrócę! Nie!
Ups. Co z tobą, Julie? W sumie dopóki nie patrzy, możemy zjeść po pączku. To było coś. Spoko, częstujcie się. No dobra, zaczniemy od ciastek. Prościzna. Już się robi. Nie mogę nic obiecać, ale spróbuję. Jak się tym posługiwać? Do czego służy to kółko? A z wałkiem sobie poradzę. Kochanie, nie tak się to robi. Spójrz, pokażę ci. Rozwałkuję cienko ciasto. Następnie wycinam kółka i układam na blaszce. A teraz do piekarnika. Nic mi nie wychodzi. Mam pomysł. Ciastka są okrągłe, prawda? Można więc po prostu wyciąć z ciasta koło i się nie rozdrabniać. A najważniejszy składnik to skittlesy. Takie ciastka to ja lubię. Dobrze się spisałaś, kochanie. A jak się mają moje ciasteczka? Nie skłamię, jeśli powiem, że są idealne jak zawsze. Zostawię to bez komentarza. Moje ciastka to dzieło sztuki. Od razu widać rękę mistrza. Wystarczy spojrzeć. Robię niesamowity domek z piernika. Przy okazji dzięki za pomysł. Dach zamierzam ozdobić skittlesami. Wykończenie? Cukier puder. I domek wygląda jak przysypany śniegiem. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. To nie dla ciebie. Ojej. Twoje ciastko. Kurczę, muszę szybko je wyciągnąć z piekarnika. Może da się jeszcze uratować. Ojej. Chyba jednak nie. To niby jest ciastko? Nie jestem pewna, czy można to jeść. Ale co my tu mamy? Wow, to jest mega domek z piernika. Jaki piękny, jaki smaczny. Mm, jest przepyszny. Myślę, że mamy zwycięzcę. Nie mogło być inaczej. Jestem przecież profesjonalistką. Teraz mam ochotę na burgera. I to szybko.
Okay.
Dam radę to zrobić. Chociaż może i nie. Czy to jest surowe mięso? Fu, to obrzydliwe. Wiem. Zamiast tego obrzydliwego mięsa można użyć pysznego kremu czekoladowego. Będzie świetne. Super. A co tam robią pozostali? Te bułeczki są takie aromatyczne. Ale trzeba je podpiec. Chrupiąca skórka to podstawa. Co ty wiesz o chrupiącej skórce, babciu? Raz, dwa i burger prawie gotowy. Imponujące, ale w burgerze najważniejszy jest soczysty kotlecik. Zrobię go z mięsa mielonego.
I gotowe. Teraz musi się troszeczkę przysmażyć. O matko boska! Kochanie, co ty wymyśliłaś? Spokojnie, babciu, wszystko pod kontrolą. Pomyślałam, że podpiekę troszkę pianek i urozmaicę swojego burgera. A teraz czas na żelki. Na wierzch bułeczka i mocno dociskamy. To wszystko. No i jak? Jaki jest sens tego konkursu, skoro i tak to ja zrobię najsmaczniejszego burgera? Spójrzcie tylko. Dodam bekon. Mięsa nigdy za wiele. Teraz wystarczy dodać tylko sosu, warstwę warzyw, ser i mięso. Jedna warstwa to troszkę mało, prawda? Zrobimy kilka. Będzie rewelacyjnie. No proszę, jestem zdecydowanym faworytem w tym challenge'u. Wyszło super. No ja nie zamierzam przegrać. Starannie ułożę składniki. A teraz sosy. Nie będę skąpić. Na wierzchu położę bułeczkę. Cóż za piękny burger. Ja też będę miała złocistą skórkę. Ojej, prawie zemdlałam. Babciu, nie martw się, patrz jak świetnie mi wyszło. Tadam! Ojej, ale rozmiar! Wielopiętrowy burger wygląda mega apetycznie. Mmm, jaki soczysty! Ekstra! Teraz ty, kolego. Ups, no i rozpadł się. Nie szkodzi, mam przecież jeszcze jednego burgera. Wygląda naprawdę dobrze. Spróbujmy. Ojej, to żelki! I Nutella. Świetne połączenie. Ale burger szefowej kuchni wygrywa. Gratulacje. Co? To niesprawiedliwe. Tym razem chcę nuggetsy. Dacie radę? To proste. Babciu, pobudka. Patrz, Jennifer chce nuggetsy.
Okay.
Już, już. Najpierw trzeba wlać troszkę oleju na patelnię. O, babciu, podzielisz się ze mną olejem? Dziękuję. Dziwne, dlaczego nic nie leci? Muszę mocniej potrząsnąć. No dalej. Ojej, coś poszło nie tak. No kto tak robi?
Najważniejsze to, żeby było smacznie, dlatego zawsze gotuję z miłością. Kurczaczka trzeba zapanierować. Rozbełtam jajko, maczam w nim kawałki kurczaka, a następnie obtaczam w bułce tartej. No idealnie. Teraz można smażyć. Jakie to apetyczne. Mmm, i ten aromat. Chciałabyś spróbować, co? Nie ma mowy. Jestem zajęta. Moje nuggetsy będą wyjątkowe. Popatrzcie, wyglądają niczym kawałki złota. No i oczywiście podanie musi być spektakularne. Nie chce mi się tyle szykować. Skorzystam z gotowych. Zawinę nuggetsy w ser, a potem zrobię najpyszniejszą panierkę z Cheetosów. Tylko najpierw muszę im spuścić lanie. Kochanie, uważaj nie tak mocno. Ojej. Chyba wystarczy. Zobaczmy. Świetnie, teraz obtoczę nuggetsy w Cheetosach i na patelnię. Będą niesamowite. A może sama je zjem? Prawie zapomniałam, nie ma nuggetsów bez sosu. No teraz jest idealnie. Ojejku, to wygląda tak fajnie. Czy to złoto? Smakują zwyczajnie. Dobra, spróbuję innych. Te mi się podobają. Ale zostały jeszcze jedne. Czerwone. Wspaniale. Ojej, tu jest ser. To zdecydowanie zwycięzca. Jupi, wygrałam! Brawo ja, brawo ja! Umiecie zrobić pizzę? Czekam. Nie ma problemu. Też bym chętnie ją zjadła. A, pizza, mogę ją zrobić. Potrzebuję sosu pomidorowego. Wyłożę troszkę na ciasto i delikatnie rozsmaruję łyżką. A teraz ser, no i oczywiście kiełbasa. Nie chcę przerywać, ale... Patrzcie, jestem szefem kuchni! Latające ciasto! Nie martw się, kochanie. Masz, dam ci nowy kawałek. Dziękuję, babciu. O, już wiem. Żaden nudny sos pomidorowy, tylko krem z marshmallows. Nabieram całą łyżkę. Właśnie tak. A teraz skittlesy. Z nimi wszystko jest smaczniejsze i bardziej kolorowe. No, już prawie gotowe.
Od razu widać rękę amatora. Moja pizza będzie najlepsza. Koniec z nudnym białym ciastem. Zabarwię je, żeby było bardziej spektakularne. Co ona wyprawia? Stać mnie na jeszcze więcej. Teraz rozwałkuję ciasto. Musi być pokryte aromatycznym sosem pomidorowym. Dzięki temu pizza będzie smakowała jak w najlepszych włoskich restauracjach. Na wierzch dorzucę troszkę sera. Idealnie. A teraz czas na krewetki. Dorzucę jeszcze kilka małż. To będzie prawdziwe danie dla smakoszy. Teraz trzeba je tylko upiec. Nie wytrzymam, zaraz zasnę. O, już? No w końcu. Nasze pizze są gotowe. Bellissimo. Jak apetycznie pachnie. No całkiem nieźle. Przyjrzyjmy się, co my tu mamy. Jak ciekawie to wygląda. Fuj, co to jest? Czy to owoce morza? Krewetki? Nie będę tego próbować. A to wygląda bardziej interesująco. Skittlesy! No, wygląda lepiej niż smakuje. Ale ta pizza wygląda wspaniale. Jak pachnie! Mmm, smakuje niesamowicie. To jest zwycięska pizza. Gratulacje, babciu. Dziękuję. Zasłużona wygrana. Moja pizza była lepsza. Bez komentarza. Monika, ty zakręcisz kołem jako pierwsza. Co? Nie chcę kaktusa. Ale nie mam nic przeciwko bitej śmietanie. Tak nie można. Jak kaktus to kaktus. Pyszek! Ale nie martw się, to znaczy, że ja będę miała farta. A ty będziesz się cieszyć moim szczęściem. Sprawdźmy. A nie mówiłam? Co może być lepszego niż guma huba buba? Zwłaszcza, gdy jest tego cała masa. Już nie mogę się doczekać, kiedy wyjmę je z pudełek i obłożę nimi tort. Myślę, że to będzie coś bardzo smacznego.
Awesome!
To najbardziej kolorowy tort, jaki kiedykolwiek widziałam. A jeszcze to nie wszystko. Z resztek gumy mogę zrobić serduszko, żeby mój tort był jeszcze ładniejszy. Cudownie. Monika, co ty myślisz? Sądzę, że to przeurocze. Czas spróbować.
O tak, to jest nierealnie pyszne. Taki tort chciałoby się jeść cały naraz. Mogę spróbować chociaż serduszko? Nie ma mowy. Też je zjem. Chcesz zobaczyć największego balona w swoim życiu? Nie chciałaś się ze mną podzielić, więc mam gdzieś twojego balona. A masz. Co? Jak śmiesz? Moja twarz. Przestań się śmiać. Lepiej bierz się za swojego kaktusa. Co mam z nim zrobić? Jest taki kłujący. Wiem. Jeśli pozbędę się igieł, kaktus nie będzie sprawiał problemów. Niestety nożyczki do paznokci nie wystarczą. A te są za duże. Myślę, że cążki będą idealne. Jakie to jest nudne. Gotowe. Teraz pozostało tylko jedno. Udekorować kaktusem mój tort. O, jestem, jestem. Patrz, co wymyśliłam. Wygląda całkiem fajnie. Dobra, przestań gadać. Jedz. Mam nadzieję, że smakuje tak dobrze, jak wygląda. O nie! Tort o smaku trawy. Obrzydliwość. Smacznego! Chcę pierwsza zakręcić kołem. To jakiś żart? Nienawidzę małż. Dlaczego mam takiego pecha? Bo to ja jestem szczęściarą. Bita śmietana! I już za chwilkę nałożę ją na tort, żeby był jeszcze smaczniejszy. Trzeba to dobrze wstrząsnąć. Gotowe. Pora na wyżerkę.
Uh-oh!
<laughs> Święty Mikołaju, co ty robisz w naszym kraju? Do świąt jeszcze daleko. Bardzo zabawne. Przemawia przez ciebie zazdrość, bo ja przecież mam jeszcze cały tort skąpany w słodkiej, bitej śmietanie. Co za uczta.
Yeah!
Na pewno nie odmówiłabym kawałeczka. Na ciebie też czeka tort. I to z małżami. Fu, są takie paskudne.
Hey!
Rety, jakie twarde.
Oh no!
Straciłam zęba. Więcej ich nie dotknę. Po prostu nie umiesz się z nimi obchodzić. Nie trzeba jeść ich ze skorupą. Liczy się to, co jest w środku. Zobacz, jak super.
Really?
I to właśnie powinnaś umieścić na swoim torcie. Co za smród!
Okay.
Jak ja mam to jeść?
Ew, gross!
Fuj, to okropnie wygląda. Jak można zepsuć taki pyszny tort? Bierze mnie na wymioty na sam widok.
Gross!
A ja zaraz naprawdę zwymiotuję. Ojej! Perła! Suzy, zostaw mnie w spokoju. To ja otworzyłam ci małżę, więc to należy do mnie. Oddawaj natychmiast. To mój skarb. O nie! Gdzie ona jest? Ja ją znajdę. Ona jest moja.
Oh.
Dlaczego ty? To mój tort. Co tu się dzieje? Gdzie to jest? Nigdzie nie mogę znaleźć. Nie ma. Niepotrzebnie wymazałyśmy się tortem. Tym razem ja będę pierwsza kręcić kołem. Nieprawda. Ja zaczynam. O tak, marzyłam o tych marshmallow. Dzięki nim tort zadziwi mnie bogactwem smaków. Jakie zabawne warkoczyki! Nie widzę w nich nic zabawnego. Sprawdźmy, co ja wylosuję. Dziś nie jest mój dzień. Dostałam całą masę makaronów z zupek chińskich, którym trzeba udekorować tort.
Come on!
No to na co czekasz?
Okay.
Dobra. Gotowe. Jeszcze nigdy nie próbowałam tak dziwnego połączenia smaków.
Oh no!
Fuj, to paskudne. Co za wkurzające chrupanie, moje uszy.
Bingo!
Mam pomysł. Zaleję to wrzątkiem, makaron zmięknie i będzie smaczny. Super! Mam teraz całkiem niezłe danie obiadowe. Podoba mi się.
P U!
Póki Monika opycha się makaronem wymazanym w torcie, ja udekoruję swój piankami.
Awesome!
Wow, super!
Could you please?
Co ty tu robisz? Przecież mówiłaś, że jesz obiad. No to sobie jedz. Chyba się nie obrazisz, jeśli skubnę dla siebie jednego warkoczyka. Ej, no nie bądź sknerą. Puść mnie! Aj! Co ty narobiłaś? Omal się nie zabiłam. Ale to był najpyszniejszy upadek w moim życiu. Kto kręci pierwszy?
Okay.
Papier, kamień, nożyce. Juhu, wygrałam!
Nie no, Monika, zaraziłaś mnie pechem, masakra. Mam nadzieję, że przynajmniej tym razem mi się poszczęści.
Oh, really?
No nareszcie. Tak się cieszę, że będę mogła jeść swój tort bez krzywienia się.
No! P U!
Zaraz udekoruję go tymi apetycznymi żelkowymi oczami.
No, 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 please!
O tak, wysypię je wszystkie na tort. Rewelacja.
Awesome!
No w końcu. Czeka mnie prawdziwa uczta. Nie, Suzy, ciebie nie poczęstuję. Wszystkie oczka zjem sama.
Awesome!
O tak. Palce lizać. Monika myśli, że nie dam rady zdobyć chociaż jednego oka?
No.
No i masz rację, chciwusko. Jak długo na to czekałam. W końcu zjadłam z apetytem swój tort. Co za prędkość. A ostatniego żelka zjem o w taki sposób. Patrz. Aj, nie udało mi się. Ale za to mi się udało. Naprawdę pyszne. Złodziejka. Pora na twoją ostrą papryczkę, więc do dzieła. O nie, boję się nawet na nią patrzeć. Mam nadzieję, że się nie spalę. Szybciej, koleżanko. Proszę, pomogę ci. No dobra, zaczynam. O nie, masakra! Wzięłam jednego kęsa i już czuję, jak ogień rozchodzi się po całym moim ciele. No to za mało, tort musi być zjedzony. Nie wiedziałam, że jesteś taka okrutna. O nie! Dobra, wystarczy, czas ratować Suzy. Uuu, ale ulga. Dziękuję, Monika, jesteś prawdziwą przyjaciółką.